Pamiętając o tym, że tutaj jest stacja metra i miejsce, które nazywa się Monastyraki. Monastyraki, a więc jest dużo monastyrów. Takie przepiękne miejsce i tutaj to będzie nasze śniadanie właśnie na Monastyrakach. Nie możemy pokazać, przed chwileczką natrafiliśmy na wykopalisko. Prowadzą jakieś prace remontowe i napotkali na grobowce.
Ale nie możemy tego pokazać, zabronione.
I po prostu ta pani powiedziała, że nie wypada nagrywać, że jest to zabronione w sumie.
Cześć Wam, kochani, znajdujemy się w centrum, w samym sercu Aten. I zabieramy Was, gdzie dokładnie to jeszcze nie wiem, gdzie nas nóżki poniosą.
Dzisiaj chcieliśmy Was oprowadzić troszkę po Atenach, pokazać Wam stolicę Grecji. Zaczynamy od śniadania w tej najstarszej dzielnicy, czyli ta dzielnica nazywa się Plaka w Atenach. Pod samym, zobaczcie, Akropolem, tam na górze jest Akropol. No i pokażemy Wam w skrócie troszeczkę to miasto, tą stolicę. No bo tutaj trzeba by poświęcić parę dni, żeby zwiedzić wszystko, ale te najważniejsze rzeczy dzisiaj zobaczycie razem z nami. A więc dzisiaj dzień w Atenach z Markiem, Wiolą. Chodźcie z nami. A więc jesteśmy teraz pod Akropolem na Monastyrakach i prowadzimy Was przez te piękne miasto, przez stolicę Grecji. Chodźcie z nami. Pięknie słonko świeci, jest pogoda taka w sam raz na wędrówki. Wioletka w akcji.
Nazwa Monastyraki oznacza mały klasztor. Odnosi się do prawosławnego klasztoru, który zajmował plac w czasach osmańskich. Jedyną pozostałością do dziś jest wspomniany kościół i oczywiście charakterystyczna nazwa ulicy. Okolicy. Dodanie meczetów W XVIII wieku napędzało rozwój gospodarczy okolicznych terenów, czyniąc rynek Monastyraki stabilną cechą tego obszaru do dnia dzisiejszego.
No i chciałem wam pokazać, najbardziej mi się tutaj zawsze są cały rok takie dwa stragany z owocami. I są te owoce, właśnie zależy z jakich, jaka jest epoka roku, ale one są naprawdę przecudowne. Aż się by chciało takich świeżych owoców tutaj w tym miejscu. Na pewno jak będziecie, jaka pora roku by nie była, to są zawsze jakieś owoce. W zimie wiadomo są pomarańczki, od lutego zaczynają się truskawki, a więc zawsze coś zjecie. Zobaczcie, jakie są zdrowe i piękne winogrona.
Zimą truskawki.
A więc tutaj znajduje się właśnie biblioteka Hadriana. Pójdziemy tak samo do łuku Hadriana. Tutaj po drodze z Monastyraków do góry idziemy teraz na Akropol. I kto jest chętny, może sobie tutaj zwiedzić tak samo bibliotekę Hadriana. To, co wam właśnie pokazywałem. I ona kosztuje wstęp 3 euro. Ale my idziemy cały czas pod górkę. Znowu nas prześladują
Schody.
te schody i te górki. Jakoś mamy szczęście do... A zawsze mamy jakieś bagaże. <laughs> Także jak wielbłądy zawsze chodzimy.
<laughs> Wiadomo.
No ale cóż,
Zdążyłam sobie buty ściągnąć i ubrać inne.
pokonujemy trudności różne, aby wam pokazać ten piękny zakątek.
It's Kalachate precio in my shop, love. Hello, sir. Good morning.
I tutaj sobie można
I saw that she's from Philippines.
kupić różne pamiątki.
I said I should say my Tagalog, the stuff that I know. <laughs> Vitali, if you want to have a look, people, it's 60% down on everything. The t-shirts are only €5. Lady, by the way, this one I have inside whole box of the...
From the
Yes, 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 here inside.
It's also 50 cents?
Yes, my friend, yes, yes. If you want to see it, it's a big box.
Takie różne pamiątki można sobie zabrać z tego miejsca.
To jest specjalne.
Hello, τι κάνουμε? Καλά είστε; Cześć, εμείς, ναι, καλά. Έχουμε πάει Κρήτη, γυρίσαμε. <laughs> Ναι, ήταν. Απλά εμείς ήμασταν στη Χανιά και ήταν στο Ηράκλειο. Εντάξει.
Εδώ πριν από μια εβδομάδα, Εσείς, εδώ.
Είχε εδώ. Όχι, πριν 2 μέρες. Ναι, Παρασκευή το βράδυ. <laughs> Tam często odbywają się koncerty muzyki kameralnej i symfonicznej. Tutaj właśnie w tym miejscu. I to jest właśnie miejsce, które nazywa się Agora. Idziemy dalej. Kochanie, podążaj za mną, oprowadzę cię dzisiaj po pięknym mieście Atena. Chodź, chodź moje kochanie ze mną. Na pewno nie zabłądzisz ani nie zgubisz.
Przecież to byłam już.
Ojej, musiałam dodać, już tutaj byłam.
No.
Już tutaj byłam.
Przecież nie zgubię się.
Już tutaj byłam. To chodź, spróbujemy zgubić dzisiaj Violettę. <laughs> Już nie jest taka wesoła. Idziemy pod górkę. Ciężko, ciężko. Oczywiście wszędzie kramiki z pamiątkami.
Ale ten jest śliczny.
Oj, a tu są...
Wow.
Co?
A ten fartuszek.
Fartuszek. Oj.
To jest super. I ten jest super.
Ty byś musiała mieć ten, a ja ten. Zobaczymy, po ile jest.
Jaki jest. A, aż mi się nogi zagięły.
A wtedy ja ty kuzyna poszło kanun?
Deka euro.
Dek.
Deka po 10. Po 10.
A tutaj zobaczcie.
Nasz sąsiad.
Nie, a tutaj zobaczcie, kogoś mi przypomina. Ten uśmiech mi kogoś przypomina. Violetka, jak się jest bardzo zadowolona, ucieszona, to właśnie ma też taką minę.
To chyba zaraz tu dostaniesz w łeb.
Zobaczcie, jak jest Violetka szczęśliwa, jaka jest pięknie uśmiechnięta. Ha, ha, ha. Ale ona rzadko się tak uśmiecha, ale musicie poczekać. Ale jak się tak uśmiechnie, to właśnie taką będzie miała minę.
Ty to wytniesz.
<laughs> Nie, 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 tego nie użyję.
Wytniesz, wytniesz.
Ήλων και των πουλιών το πέταγμα μην κουραστεί, δεν πέτρωσε
Teraz idziemy.
για πάντα ο κόσμος γύρω μας.
Ta dróżka prowadzi właśnie stamtąd z dzielnicy Monastyraki, Siklaki, tutaj do góry.
Μην κουραστεί,
Idzie się pomiędzy takimi płotkami i tutaj u podnóża właśnie Akropol.
δεν πέτρωσε
Cały czas idziemy.
Widać tutaj historyczne.
No właśnie.
για πάντα ο κόσμος γύρω μας.
Muzyka w tle.
Μην κουραστεί, Μην κουραστείς.
Τι, δεν είναι ωραία. Τι είπατε?
Δεν επιτρέπεται.
Α, εντάξει, συγγνώμη. Εντάξει, είναι κάμερα. Εντάξει, είμαστε από το Άργος Ναύπλιο. Και εντάξει.
Το πρωί.
Znajdujemy się na Areopagu. Zobaczmy tutaj w tym miejscu święty Paweł wygłaszał swoje mowy do Ateńczyków. Jest to wszystkie te kamienie takie wyślizgane przez tysiące lat. Jesteśmy u podnóża Akropolu, na który za chwileczkę pójdziemy. Tu wieczorem ludzie sobie przychodzą i podziwiają te miasto. Trzeba bardzo, bardzo uważać, bo naprawdę nie ma na czym stać, a te kamienie są takie śliskie, że można normalnie jedynki stracić. Tutaj pewnie stał święty Paweł w tym miejscu. Tutaj są ślady jego stóp odgniecione i nauczał tutaj Ateńczyków, Greków nauczał, jak powinni żyć.
Powiedz o znalezieniu,
No właśnie tam
że nie możemy tego,
nie możemy pokazać, przed chwileczką natrafiliśmy na wykopalisko. Prowadzą jakieś prace remontowe i napotkali na grobowce.
ale nie możemy tego pokazać, zabronione.
I po prostu ta pani powiedziała, że nie wypada nagrywać, że jest to zabronione. W sumie natrafili na grobowce sprzed paru tysięcy lat w tym miejscu. Poprzez, wyobraźcie sobie właśnie wykopaliska, które są prowadzone, remonty tutaj dookoła Akropolu. I w takim miejscu okazało się, że są jeszcze starożytne jakieś grobowce sprzed wielu tysięcy lat. Jedno z najbardziej znanych miejsc na świecie. Tutaj właśnie Areopag, prawda? I Akropol. Jesteśmy tutaj u podnóża. Oczywiście nie da się pominąć tego miejsca, żeby go nie odwiedzić, nie zobaczyć. A więc wszyscy na pewno, którzy tutaj kiedykolwiek przyjedziecie, musicie tutaj wejść w to miejsce. Idziemy teraz na Akropol. Szkoda czasu.
No w sumie też nie powinna jeść w tym miejscu. Po czym jak na durno.
Trzymamy Akropol w swoich objęciach. Daj dzióbkę.
Nie będę dziubów wyłazać.
Daj dzióbkę. Jest. Niam, niam. Ty jak wróbelek popiłaś tej wody. Chyba niedobra, co?
Niedobra woda z kranu. Ciekawe, czy
Tutaj, zobaczcie, wyobraźcie sobie te zdjęcia, jakie one są dopieszczone. Ile to poświęcenie. Część na kolanach. Ty kani gineka fanta, <laughs> powiedz na fantastyczne.